Siemanuwa, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak grać na podzielonym ekranie w Fortnite, czyli tak tutaj. Nie wiem, czy da się tak, a na ukos jakby, czy, czy da się, czy nie, to nie wiem, to musicie sobie sami jakoś poszukać, ale y, spróbuję dzisiaj bardzo dokładnie to wam wytłumaczyć, bo widziałem, że niektórzy nie wytłumaczają po prostu tego porządnie i ja wam to spróbuję porządnie po prostu wypro- wy- wytłumaczyć, tak? Więc musimy mieć na Xboxie po pierwsze dwa konta. O, coś się zbagowało. Dobra. Musimy mieć dwa konta na Xboxie. Yy, już wam pokazuję. Tutaj widzicie, jedno to jest Wojciech Jędrzejczyk. Tutaj. No i tutaj są te dwa konta po prostu, widzicie. Mam dwa konta. I musimy mieć też oczywiście dwa pady. A na jednym koncie musimy mieć golda kupionego za kasę prawdziwą. No, więc mamy pierwszego pada. Już jest włączony, to jest na tym koncie, widzicie? Na tym Wojtasie. I teraz uruchamiamy sobie drugiego pada. Ja to spróbuję wszystko dobrze pokazać. Klikamy ten oto znaczek Xboxa. Wchodzimy w ten w profil, przełącz profil. Klikamy ten drugi swój profil po prostu, który mamy. I tutaj na dole pokazuje nam się tutaj P dwa, zaloguj się, przytrzymaj. I przytrzymujemy teraz A na drugim padzie. I teraz się logujemy na drugie konto. Tak, już wam pokazuję. I zaraz wam pokażę, że w rozgrywce są już y, włączone dwa. Zobaczcie. Teraz daję gotowość i zobaczcie, że teraz będzie podzielony. Jeszcze nam się nie wczytało. O, już widzicie, że wchodzi powolutku. Za chwilę będzie. Będzie. Ja mam akurat fajny ekran wczytywania, taki z tęczowym kotkiem. W tym, może, w tym momencie możecie zasubskrybować kanał i zostawić łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich poradników. Dobrze. Już widzicie, wchodzi nam. Wczytywanie jest. I za chwilę będzie już ustawiony cała, cały ekran po prostu już będzie yy, podzielony. Wiem, że nie umiem się wysłowić. O, widzicie, teraz tą postacią u góry jestem ja na tym padzie. Ruszam się do przodu. I na tym też działa do przodu i do tyłu. Tu jest, widzicie. Tak, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnych filmach i elo.